Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na filmik z moimi nowościami kosmetycznymi. I myślę, że zacznę ten filmik od produktów, które nie pochodzą z Avonu, ponieważ stwierdziłam, że również dołączę tutaj moje zamówienie właśnie z Avonu, aby wszystko było w jednym filmiku, bo tych produktów nie ma dużo, więc nie ma potrzeby rozdzielać to na dwa filmiki. Więc zaczniemy może od właśnie tej wersji nie Avonowej, a później przejdziemy do Avonu. Na początek pokażę Wam do pielęgnacji pomadka Isana. Jest to zwykła klasyczna pomadka nawilżająca. Ja już kiedyś używałam te pomadki, a teraz w tym okresie lubię po prostu mieć je wszędzie zostawione, żeby te usta nawilżać. Także taka pomadka, ona też w Rossmannie była na jakiejś promocji. Kolejny kosmetyk, który chcę Wam pokazać, jest to kosmetyk marki Bell. Jest to korektor. Wydaje mi się, że jest to korektor, który jest teraz z tej nowej serii, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale taka różowa walentynkowa. Więc zakupiłam sobie korektor, ponieważ mi się korektor z Avonu skończył i stwierdziłam, że wypróbuję coś innego. Także zobaczymy, jestem bardzo ciekawa, jak on się będzie sprawdzał, bo jak wiecie, moim ulubionym korektorem takim płynnym z aplikatorem jest właśnie korektor z Avonu, więc jestem ciekawa, czy ten będzie równie dobry. Ja mam odcień, to jest jakiś Blur Cover i ja mam w odcieniu 02 Vanilla. Następnie kupiłam sobie z polecenia bardzo wiele informacji, słyszałam pochlebnych opinii na temat właśnie tych maseczek z Garnier Fructis. Ja mam regenerującą maseczkę Papaya. Jest to maska do włosów zniszczonych. Jest to taka duża, duża maseczka, duże opakowanie, bo mamy tutaj 390 ml. I powiem Wam, że naprawdę pachnie prześlicznie, właśnie takim fajnym, słodkim, owocowym zapachem. Naprawdę bardzo ładnie. Mam nadzieję, że też trochę będzie się ten zapach utrzymywał na włosach, bo wydaje się dosyć przyjemny, więc fajnie by było. Także zobaczymy, jak się będzie sprawdzała. Kupiłam sobie ponownie w Biedronce, kupiłam 3 opakowania, ale jedno już zużyłam, więc tamtego Wam nie będę pokazywała, bo mam jeszcze taką resztkę. Natomiast jest to biedronkowa seria Be Beauty i są to maseczki, to jest akurat z konopią. Jest to maseczka do cery problematycznej i mieszanej, regeneruje i odświeża. Powiem Wam, że ta maseczka jest naprawdę bardzo dobrze regenerująca, ona dobrze tą skórę nawilża, tak wsiąka tą skórę, faktycznie ją regeneruje. Przy takiej mocniejszej, przesuszonej buzi to naprawdę dobrze się sprawdza i po prostu kupiłam dodatkowe opakowanie, bo teraz w tym okresie zimowym one naprawdę są świetne. Je się nakłada jak zwykły krem, taką grubszą warstwę i po prostu skóra sobie wchłania jej na tyle, ile potrzebuje. Tej maseczki nie musimy zmywać, potem tylko przecieramy twarz i po prostu nadmiar, bo jak jej jest za dużo, to ona się trochę roluje. I ten nadmiar, właśnie tę zrolowaną część ściągamy chusteczką i ta skóra po prostu jest dalej nawilżona, tak jakbyśmy nałożyły krem. Więc to jest bardzo fajna opcja dla osób, które nie lubią zmywać maseczek. Ja osobiście nie lubię. Zazwyczaj używam albo maseczek właśnie peel off, albo maseczek w płacie. A to jest właśnie taka forma, która też mi pasuje, bo po prostu nie muszę tego zmywać. No i to by były wszystkie rzeczy, jeśli chodzi o rzeczy nie z Avonu. Przejdziemy teraz do Avonu i pokażę Wam na początek nowe perfumy, które się pojawiły w katalogu drugim. Są to perfumy Attraction Desire. Ja jestem fanką poprzedniej wersji, to jest wersja Attraction Sensational. I tamta wersja ma w swoim składzie irysa, a tutaj wiem, że jest wiśnia, a zamówiłam sobie na przetestowanie, bo gdzieś tam miałam do potarcia i spodobał mi się ten zapach. I powiem Wam, że ten zapach jest naprawdę bardzo przyjemny. On jest też słodki, bo te kolejne serie jakby Attraction, one się charakteryzują tym, że to jest taki dosyć słodki i troszkę cięższe zapachy. Natomiast powiem Wam, że ten zapach również mi odpowiada. On też jest równie słodki. Trochę jest mniej słodki niż ten Sensational, ale jest również przyjemny. I powiem Wam, że naprawdę mi ten zapach odpowiada. Jest właśnie taki mocniejszy, ale jest taki stonowany, jest mniej właśnie słodszy, tak jak powiedziałam wcześniej. I wydaje mi się, że równie dobrze będzie mi się używało tego, co właśnie tamtego poprzedniego, bo tamten właśnie mi się skończył i stwierdziłam, że jeśli właśnie ten mi się sprawdzi, no to będę miała po prostu drugą serię, ale na pewno do tamtej poprzedniej wrócę, bo tamten zapach jednak no, był taki idealny dla mnie. I teraz kolejny kosmetyk, który sobie zamówiłam po raz pierwszy, jest to serum. Tylko czy ja Wam znajdę tu coś po polsku? Pewnie nie, ale z tego co pamiętam jest to serum, które ma wyrównywać nam koloryt. Wygląda ono tak, takie ładne, srebrne opakowanie. Ono jest z pompeczką.
I tutaj widzę od spodu, że jest przezroczyste, więc widać, jak ten produkt nam ucieka i będzie wiadomo, ile tego produktu nam zostało, więc to też jest fajnie pomyślane, bo wiecie, jak ono sobie stoi tak, to tego nie widać, natomiast jak my sobie otworzymy, spojrzymy, to jest naprawdę bardzo fajna opcja. Chciałam zobaczyć, czy jest jakaś ulotka. Jest. Zaraz Wam przeczytam, co to jest. Ja nigdy nie używałam z tej serii żadnych produktów, więc właśnie jestem ciekawa, jak one będą działały. Tylko dajcie mi chwilę, znajdę tutaj po polsku coś. Powinno być, chyba że będzie jak ostatnio, nie. Jest to serum wyrównujące koloryt do skóry z kwasem salicylowym. Serum Anew z linii Even Texture and Tone w zdecydowany sposób pomaga zmniejszać widoczność 7 typów przebarwień skóry, takich jak plamki powierzchniowe, drobne zaczerwienienia, przebarwienie po trądziku, brązowe plamy, nierównomierny koloryt, piegi posłoneczne, ziemisty odcień cery, dzięki czemu cera odzyskuje młodszy wygląd. Formuła stworzona przez naukowców zawiera kwas salicylowy i witaminę C. Wiodące składniki w dermatologii. Serum zostało wzbogacone technologią Precision, która pomaga rozjaśniać nawet najciemniejsze typy przebarwień. Testowany klinicznie, łagodny dla wszystkich typów karnacji. Stosować rano i wieczorem na oczyszczoną skórę twarzy i szyi, następnie nałóż ulubiony krem do twarzy oraz pod oczy Anew. I tak, zobaczymy właśnie, jak on się będzie sprawdzał. Jestem właśnie ciekawa, czy on ten mój koloryt wyrówna. Ja nie mam jakichś przebarwień, takich rzeczy, natomiast no, ta skóra ma nierównomierny koloryt delikatnie. Jestem po prostu ciekawa, czy to coś działa. Także będę go stosowała, myślę, że na pewno wieczorem. Teraz jeszcze myślę, że w tym czasie rano i wieczorem, a później tylko wieczorem i będę nakładała krem, bo jestem też ciekawa, czy on się będzie nadawał pod makijaż właśnie przy nałożeniu tego serum, potem kremu nawilżającego i na to makijaż. Jestem ciekawa, czy to też się nie będzie rolowało, bo jeśli nie, to jest fajna też, będzie to też fajny produkt właśnie z tej serii, bo widziałam, że są jeszcze inne wersje na różne inne problemy, są też i przeciwzmarszczkowe, i jeszcze chyba są jakieś z witaminą C, więc to by było fajne, gdyby można na przykład było takie serum przeciwzmarszczkowe plus krem przeciwzmarszczkowy używać również rano, jeśli mają taką konsystencję, która by się nie rolowała. Ok, następnie będzie to balsam do ust, masełko właściwie do ust, takie nawilżające, odżywcze z masłem kakaowym. Wygląda pudełeczko tak. Ja bardzo lubię tą serię z tym masłem kakaowym, natomiast jestem ciekawa właśnie, jak to się będzie sprawdzało, bo wiecie, to jest taka fajna tubeczka i tutaj mamy ten produkt wyciskany, więc to też jest fajna opcja właśnie jak gdzieś sobie wrzucić do torebki, więc też jestem ciekawa, jak się będzie sprawdzał, ale powiem Wam, że zapach jest identyczny jak w przypadku tych produktów właśnie z tej serii, więc też jestem ciekawa, jak się będzie sprawdzał, jeśli chodzi właśnie o odżywianie. I teraz mam Wam do pokazania 4 produkty z serii Distiller, tej serii wegańskiej z Avonu i zamówiłam sobie, teraz będę Wam dukać, bo nie pamiętam, jak to się nazywa. Tutaj jest olej do twarzy, ale nie ma nic po polsku. Ale mamy ulotkę. Jest dobrze. Nie przygotowałam się. Mamy ulotkę, na której nie ma nic po polsku. W każdym bądź razie jest to olejek do twarzy, który ma nam ją po prostu nawilżać. Aplikować 3-5 kropli na czystą, suchą skórę rano i wieczorem, a potem nakładać krem. Czyli to też jest na zasadzie takiego serum. Wygląda on właśnie tak. Słuchajcie, jeszcze patrzę, czy jest to coś po polsku, ale nie, nie ma. Także jest to taki olejek, który też właśnie możemy używać zamiast serum. I też jestem ciekawa, jak się będzie to sprawdzało i jak ja się będę z tym olejkiem czuła, dlatego że ja nigdy nie używałam, jeśli chodzi o pielęgnację, nie używałam właśnie takich olejków do pielęgnacji, do nawilżania buzi, więc też jestem ciekawa, jak właśnie mi się będzie tego używało, a chciałam właśnie sobie spróbować. W Avonie jest bardzo dużo różnych dostępnych, natomiast chciałam właśnie przetestować z tej jakby droższej linii i zobaczyć, jak to się sprawdza, a też powiem Wam, że mało widziałam takich opinii i mało można znaleźć właśnie recenzji na temat tego typu, tej właśnie serii, więc też chciałam po prostu mieć cały przekrój tej serii, jak ona się sprawdza i jak to wszystko wygląda. Powiem Wam też, że te opakowania, które są, one są bardzo fajne, bo mają tutaj w środku takie kolorowe opakowania i każdy z tych opakowań ma inny ten środek. Mam, o, może Wam wyjmę, pokażę, tutaj jest jakieś takie właśnie zielone chmurki, coś takiego. Natomiast w wcześniejszych kremach tam mam też niebieskie chmurki. To też jest bardzo takie przyjemne dla oka. Następny kosmetyk, który Wam chcę pokazać, to jest do oczyszczania buzi taki żel, taka formuła. O, i zobaczcie, na przykład tutaj jest turkusowe. I to jest taki oczyszczający właśnie produkt. Ja go jeszcze nie otwierałam, może otworzę, chociaż nie wiem. Nie ma zapachu w tym momencie, nic nie czuję. Wygląda to jak takie masełko. Tak, jest takiej konsystencji, ale tutaj zamienia nam się w olejek taki. Nie ma zapachu. Nie. Więc też zobaczymy, jak się będzie sprawdzało do oczyszczania buzi. Jestem ciekawa. Jeszcze sprawdzę, dam szansę i sprawdzę, czy jest coś po polsku, bo tak głupio, aż mi normalnie Wam nic nie powiedzieć, ale oczywiście te wszystkie rzeczy będą podlinkowane na dole konkretnie. Natomiast jest to produkt właśnie do oczyszczania. Mi się to kojarzyło z takimi kiedyś były popularne chyba z Clinique Take the Day Off, czy coś takiego. To właśnie ma taką podobną konsystencję i to jest na podobnej zasadzie właśnie do oczyszczania buzi. Ja zazwyczaj używałam jakichś kremowych żeli, tego typu rzeczy, więc jakby pierwszy raz też coś takiego będę testowała, inną formułę i chcę zobaczyć właśnie jak to u mnie będzie się sprawdzało. I dwa ostatnie produkty, jest to właściwie ten sam produkt, tylko w dwóch odcieniach. Są to cienie. Są to cienie w takich jasnych, znaczy w jasnych, w brązowych odcieniach. Jeden to jest numer 330 i mamy tutaj takie kartonowe opakowanie i produkt w środku wygląda tak. Jest to taki ciemny, ciemny brąz, matowy. Już Wam pokazuję, jak wygląda. O, prezentuje się on tak. Ja też wcześniej widziałam gdzieś na jakimś filmiku, właśnie dziewczyna też używała tych cieni i one naprawdę bardzo ładnie wyglądały, dlatego też chciałam przetestować je i zobaczyć. A drugi odcień to jest 323 i to też jest troszeczkę jaśniejszy kolor. I ten już ma wykończenie satynowe.
Już też Wam tutaj robię swatcha. O. A produkt wygląda tak. I tutaj macie swatcha. I on ma właśnie taki, to jest taki jasny, ciepły brąz i ma takie satynowe wykończenie. Też myślę, że na całą powiekę będzie fajnie wyglądał. Mi się osobiście nawet to połączenie ze sobą fajnie współgra. Jeszcze do tego można w wewnętrznym kąciku dać jakiś jasny, rozświetlający cień i myślę, że nawet z takiej trójki można zrobić fajny makijaż szybki. Więc tak, to były wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam pokazać, wszystkie nowości. Oczywiście wszystkie rzeczy, które znajdę i które będą dostępne, będą podlinkowane na dole. Tak jak zawsze. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się filmik spodobał, dajcie kciuka do góry, napiszcie komentarz, czy używałyście którychś z tych produktów i co o nich sądzicie. A jeśli nie, to który Was z tych produktów zainteresował. Ja Was też zapraszam na mojego Instagrama i bloga, do którego linki znajdziecie poniżej i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!